Witajcie przyjaciele, Tomek Dorożała z tej strony. Jedna taka odpowiedź na Q and A. Czy ja potrzebuję pomocy, wsparcia? Już kilka osób do mnie napisało mm, tego typu wiadomość, że mm, jeśli potrzebowałbyś kiedykolwiek pomocy, bo ci nie idzie, nie wszędzie, czy bo masz trudną sytuację, to napisz do mnie, ja ci pomogę. Mm, Dziękuję za serce i za pomysł, jednak mam trochę inną propozycję, bo ode mnie najprawdopodobniej nie usłyszysz tego typu mm, prośby o pomoc, bo mam dwie ręce, chytam się roboty, jak to się mówi, i nigdy w moim życiu nie brakowało mi pieniędzy. I nigdy mi ich nie zabraknie, ponieważ Bóg jest ze mną. Ale to, co robię, zawsze jest jakby ku rozwojowi, tak? Czyli służba zawsze się rozwija, a zatem zawsze finanse będą w niej potrzebne. Nawet jakbyś włożył milion, to i tak czy jak ona rozwinie się do pewnej granicy i dalej będzie kolejna granica do rozwoju, prawda? Więc służba się rozwija, zawsze się będzie rozwijać, dopóki żyw, że tak to nazwę. Więc propozycja moja jest taka. Nie, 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 nie zechciej wspierać mnie z tego, że y, mam mało i potrzebuję, ale zechciej wspierać mnie, bo mam od Boga i mogę to pomnażać i rozwijać. A tego jest, y, a to jest zawsze. Więc jeżeli zechcesz, jeżeli przyszła ci taka myśl, żeby po prostu wspierać tą służbę, to z tej perspektywy ku rozwojowi możesz wesprzeć tą służbę. I możesz wesprzeć ją już dziś. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.